¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra.
Witam. Dziś chciałbym jeszcze raz opowiedzieć o jednym z uczuć, który, znaczy nie z uczuć, tylko yy, z, z jednym yy, z tych emocji, na przykład jak się człowiek uśmiechnie, bo chciałem opowiedzieć o uśmiechu. Także uśmiech bardzo potrzebny jest człowiekowi, bo jak się człowiek uśmiechnie, to życie jest radośniejsze. Bo na uśmiechu życie się zaczyna. Bo w rodzinie jak jest radosne chwile, to trzeba się uśmiechnąć. A nie być smutnym jak takie, <clears throat> że tak powiem, w stanie depresyjnym, czy tam w ogóle. Uśmiech to zawsze budzi radość w człowieku. Czy warto się uśmiechać, czy nie? Nawet można obrócić, mówiąc jakiś żart z człowiekiem drugim, uśmiech. To wszystko może przytworzyć, przysporzyć radosnych chwil. A wasz, kiedy się uśmiechacie <clears throat> i kiedy te radosne chwile nadchodzą? Czy jesteście smutni, czy radośni? Powiedzcie mi w komentarzach uśmiech, a ja przypnę wam serduszko. <clears throat> Bo uśmiech to w każdym człowieku powinien być i zawsze powinien być w każdym momencie. Nawet jak jest człowiek smutny i potrzebuje trochę chwil z przyjacielem lub z kumplem, z przyjacielem, bo kumpel to nie bardzo dobre słowo, bo y, kumpel, jeżeli, kumpel jeżeli właśnie się też uśmiechnie, to też jest życie radosne, a jak się przyjaciel uśmiechnie, to wystarczy, że na nią, że na nią spojrzysz, czy na przyjaciółkę, czy na przyjaciela, że na niego spojrzysz, to od razu się uśmiechniesz, to od razu się taki banan zrobi na, że tak powiem, na duszy. A wam kiedy się buzia śmieje?
Czy jak widzicie przyjaciółkę, czy jak widzicie na przykład dziewczynę swoją własną, albo nie dziewczynę, nawet przyjaciółkę, która się do was uśmiechnie, która powie dobre słowo. Kiedy wasz uśmiech się pojawia? Kiedy jest z wami wasza przyjaciółka? Jak wy uważacie? Czy uśmiech jest ważny w tych chwilach złych, czy nie? Oceńcie sami, czy uśmiech wart jest wszystkiego. Bo uśmiech jest bezcenny. To zależy, czy się <clears throat> ta osoba odśmiechnie. Bo jeżeli się odśmiechnie, <clears throat> uśmiechnie, czyli odda tak samo jak my się uśmiechnęliśmy do niej, uśmiechnęliśmy się do niej, to znaczy, że to znaczy, że jest dobra rzecz. A jeżeli <clears throat> my powiedzieliśmy jakiś śmieszny żart, a ona się nie śmieje, to jest bardzo źle. A czy żart, żart może być śmieszny? I może być też uśmiech? To wszystko zależy od nas, kiedy my się śmiejemy i z czego? Czy z żartu, czy z takich poważnych emocji. A jak wy sądzicie? Subskrybujcie kanał, lajkujcie.